Sobota, dwunasty dzień grudnia, chciałoby się powiedzieć dwunasty dzień marca, albo najlepiej dwudziesty ósmy, no bo nareszcie mamy to słoneczko tutaj nad Planicą.
Rzeczywiście, no ale gdyby tak było, to już byśmy martwili się do koniec sezonu, a nie sezon w pełni, więc ja tam wolę ten dwunastego grudnia, bo wiemy, że jeszcze dużo skoków przed nami.
Tak jest, cieszymy się też, że nadchodzi okres świąteczny, to już jest okres świąteczny, więc my przypominamy, że na sklep kropka skijumping kropka p l propozycja na prezent idealny, bez wychodzenia z domu. O czym mowa? Ano o naszych fotokronikach sezonów osiemnaście dziewiętnaście i dziewiętnaście dwadzieścia. Do każdego zamówienia do dwudziestego grudnia karta z podpisem polskiego skoczka gratis, a do tego my bierzemy na siebie koszt kuriera.
Znakomicie, jakbym oglądał telezakupy, ale masz rację, to naprawdę super pamiątka, super atrakcja dla każdego kibica i fana skoków i naprawdę gorąco polecamy, bo tych dni do świąt niewiele już zostało i jeśli ma, mamy zdążyć z wysyłką, no to naprawdę trzeba się śpieszyć i e, to ostatni moment, żeby na spokojnie zamówić, no i żeby starczyło tych kartek z autografem zawodnika, bo to też jest e, no, taki deficytowy tutaj e, dodatek.
Tak jest, mówisz o telezakupach, ale my tutaj kitu nie wciskamy. Tutaj jeden z autorów, drugi z autorów, trzeci to Adam Buchholz i wiemy, co zrobiliśmy. Zrobiliśmy produkt naprawdę fajny, polecamy.
Tak, tym bardziej, że nie wiadomo, czy to nie ostatni taki produkt, więc tym bardziej będzie miał wartość taką archiwalną. <laughs>
Kolekcjonerską chciałoby się powiedzieć. Tadeusz, o tym, co dzieje się w Planicy, a dzieje się tutaj, oj, aż huczy, aż śnieg spada z tych tutaj alpejskich pagórków, że tak powiem. Timi Zajc wczoraj poskarżył się kibicom, że tak naprawdę to jest wina trenerów, że Słoweńcy tak słabo tutaj polatali. Najlepszy Anze Lanišek, siedemnaste miejsce, cała czwórka w trzydziestce, no ale nie o to tutaj gospodarzom chodziło. Sam fakt, że Peter Prevc i Žiga Jelar są poza składem, to już było takie troszkę dziwne, że coś tutaj chyba nie wyszło z przygotowaniami. No ale to wszystko gruchnęło dopiero rano. Timi Zajc wyrzucony z reprezentacji, a trener Gorazd Bertoncelj podał się do dymisji lub jego zdymisjonowano.
Tak, no rzeczywiście dzieje się tu naprawdę wiele, ale faktem jest, że ja nie pamiętam tak złych występów Słoweńców u siebie przed własną no, <laughs> publicznością, ale na własnym obiekcie. To zawsze był taki słoweńskie miejsce, tu gdzie oni odpalali te rakiety, rakietowe skoki, ich technika predysponuje do właśnie lotów, szczególnie właśnie w Planicy. Ten profil skoczni im pasuje, więc tak naprawdę to ogromny zawód, że oni się tu w ogóle nie liczyli wczoraj, no ale już dzisiaj też się nie będą liczyć w walce o medale. No i cóż, no trochę skandal to wszystko, no nie ma co ukrywać. Podobnie, że teraz jest zamieszanie z tym konkursem drużynowym, bo przez to, że tu zawodnik odsunięty, pozostali skakali jako przedskoczkowie, to właściwie nie ma komu startować w niedzielnych zmaganiach drużynowych. Zobaczymy, co to będzie, no ale wiadomo, że jeżeli nie idzie, to zawsze szuka się winnych. Z reguły na trenera spada wina.
Prawda często jest gdzieś po środku, no nie nam tutaj to oceniać, bo mamy za mało informacji.
Niesamowita zadyma. Robert Hrgota, były skoczek, pamiętasz może go jeszcze gdzieś tam we mgle. On przejmie stery teraz do końca Mistrzostw Świata, ale no nieprawdopodobne zamieszanie i, jak powiedziałem, zadyma dosłownie w słoweńskich mediach. Polacy! Na co możemy dzisiaj liczyć? Ta szklanka jest do połowy pusta czy pełna? No bo dopiero po raz trzeci w historii mamy całą czwórkę w trzydziestce, to są miejsca od siódmego do dwunastego, no ale do medalów daleko troszkę.
No właśnie, no trochę z jednej strony bardzo fajnie nasi zawodnicy poskakali, dużo dobrych odległości, dobrych skoków, a z drugiej strony no zabrakło, żeby chociaż jeden był tam w ścisłej czołówce, żeby to były takie wyniki w pobliżu tego top trzy, czyli medalowych miejsc. Troszkę najbardziej szkoda jednak Kamila, który ten pierwszy skok wyraźnie zepsuł. Seria próbna, bardzo dobra próba, seria druga konkursowa też. I no coś nie wyszła ta pierwsza seria, to niestety no konkurs, który składa się z czterech serii i trudno będzie to odrobić, zwłaszcza że te warunki są bardzo stabilne i trudno tutaj jakoś sobie wyobrazić, że to będzie nagle e, ten wiatr będzie tak tutaj kształtował wyniki, że nagle Kamil nadrobi te trzydzieści tam punktów czy, czy coś w jednym czy dwóch skokach. No, wierzymy w to do końca, ale to wszystko jest e, trudne, bo warunki wyglądają na naprawdę takie stabilne. Zresztą tak jak wczoraj też mówiliśmy, ostatecznie są te ruchy powietrza, jedni mają plusy, drudzy minusy, ale, ale to naprawdę są znakomite warunki jak na skoki, jak na loty.
Zobaczymy, zobaczymy co to będzie. Panowie na pewno dadzą z siebie wszystko. Mamy mocną drużynę na medal, ale o tym w niedzielę. No a dzisiaj co? Karl Geiger, Karl, Karl Geiger jako faworyt Mistrzostw Świata w lotach, no to jest nieprawdopodobne. To jest gość, który otwierał niegdyś mamuta w Oberstdorfie tam u siebie. Myśmy wtedy robili wywiad, to był taki nieznany zawodnik, no a teraz Karl Geiger w drodze po złoto.
No to dokładnie, aż trudno wyobrazić sobie, żeby Karl Geiger kiedyś było, żeby on był lotnikiem, taka wydawała się sylwetka, styl nie taki i zawodnik też nie takiego typu, no żeby takiego wariata, co to się wyłoży na tych nartach i doleci aż na sam dół. No ale jak widać, każdy może latać. To nie jest jakaś tam umiejętność zarezerwowana tylko dla zawodników o takiej nietypowej technice jak Domen Prevc chociażby, czy Norwegowie. Karol to bardzo no, sympatyczny zawodnik, profesjonalista, no i Stefan też potrafi odpowiednio ustawić zawodników właśnie pod kątem lotów. Zresztą widać to po tym, że ma dwóch ze swoich skoczków w ścisłej czołówce.
Tak, Karl Geiger, no ale też jest Halvor Egner Granerud, Markus Eisenbichler, Michael Hayböck. Wydaje się, że to ta czwórka rozstrzygnie kwestie medalowe między sobą. No oczywiście wierzymy w Polaków, ale mówiąc tak racjonalnie, zobaczymy jak to będzie. piętnasta seria próbna, szesnasta, trzecia seria konkursowa, a tuż po niej czwarta, no i ceremonia medalowa na skoczni.
Tak, no dzisiaj wreszcie pierwsze medale zostaną rozdane, tym razem nie gdzieś tam w centrum na rynku, no bo nie ma komu tego oglądać. Wszystko odbędzie się tu w Planicy, na skoczni. Miejmy nadzieję, że i tak będzie to spektakularne, widowiskowe, no i że będziemy mieć fajne materiały, chociażby zdjęciowe.